E, no siema, e, no to jak widzicie gramy postacią z telewizora, a y, dokładniej z komina jakiegoś. No i tak naprawdę ta postać wychodzi z telewizorów. No i tak, em, nasz build na dziś to oczywiście przeciążenie, czyli je- jak już kopniemy generator, który jest aktualnie naprawiany, w sensie troszeczkę tam już ma postępu zaliczone, to wtedy, kiedy ktoś zacznie nad nim naprawę, to dostanie ogromnie trudny test umiejętności. Drugim perkiem jest zew wody, który e, powoduje, że po uszkodzeniu e, jakby do ten sam perk jest aktywny na sześćdziesiąt sekund. Generator cofa postęp naprawy w tempie równym stu siedemdziesięciu pięciu procent e, i kiedy ktoś zacznie naprawę, po prostu dostajemy głośne powiadomienie dźwiękowe. E, trzecim perkiem jest Pop Goes the Weasel. Kiedy kopniemy generator tuż po em, powieszeniu ocalałego na haku, ten e, generator, którego kopniemy, zregresuje się natychmiast o dwadzieścia pięć procent. Następnie będzie się dalej regresować. Czwartym perkiem jest Zamieniam się w słuch. Kiedy ocaleniec em, szybko przeskoczy przez jakąś paletę lub okno, będziemy widzieć jego aurę przez co najmniej sześć sekund. I myślę, że to będzie całkiem spoko perk do tego buildu, bo tak to mam trzy perki pod y, generatora, a czwarty jest właśnie taki bardziej aurowy. Yy, oczywiście addony tutaj, że wydłużają czas trwania dodatko-, yy, dodatkowego pośpiechu, czy coś takiego. Znaczy, no nie wiem, czy to takie addony tutaj dają, ponieważ tak nagrywam od razu po tym, tym, po nagraniu i mi się skończyły tamte addony, więc nie pamiętam jakie były. A tak to no, no, więc no, no. Zapraszam was wszystkich do oglądania. I zobaczcie, czy pokonałem tych pajaców. No i posiadłość Macmillanów. No dobra. Mapa myślę, że spoko. Mm. Przy okazji tutaj oczywiście wszyscy zaczynają z tymi kasetami śmiesznymi. Więc możemy sobie na spokojnie do nich podejść, bo mają najdalsze urządzenie, czyli o właśnie. Dzień dobry. Zrzucisz paletkę? Zrzucisz. No dobra. Ja respektuję palety, ale... O, gibkość. No dobra. To pójdziemy za Dwightem. Który tutaj jakby nie wiadomo co robi. Siema. Zostałeś aktualnie po mordzie. Dobra, idziemy dalej. Okej, tu mi zrzuci raczej tą paletkę. A jednak nie. Nie ma Dead Harda, kurde.
Aha, to fajny program się serrorował. Ehm, do nagrywania, no ale spokojnie, już jesteśmy na wizji z powrotem. E, teraz tak, a właśnie, leczą się, widzę, ten. Siema, Klaudetka, widzę, że chcesz poznać moją rąsię, pąsię, kurde. Nie ma. <laughs> Nie ma, y, dostała się aktualnie pierwszego sierpniowego. Myślę, że się cieszy z tego powodu, ponieważ, o, i dwa geny zrobione. No, trzeba bardziej przypilnować geny. Y, więc, y, no. Teraz zobaczmy, tam będą raczej. Tam nie ma co za bardzo się teleportować. Będą chyba do kolejnego gena robić. Powinni przynajmniej. Aha. Siema. Mordini prosto. Dwighcik. Czemu znowu Dwight? O, tam jest jeszcze jedna osoba. Ale to jest przecie tyle skillchecków. Siema. Mordini. Dobra, kolejna leży. W sensie ten sam jest na drugim haku. Trochę źle, bo nie mam presji na mapie w ogóle. Dlatego trzeba jakieś tutaj geny skopać. Tam raczej będą robić. Trochę tu. Siemka. No naprawdę, Klaudetka? Czemu ty? Bo nie skopałem tej? Dobra. Typnijmy się tam przy okazji, zobaczymy tego gena. Nie jest w ogóle zrobiony. Został tak zregresowany przeze mnie, że to po prostu hit. No dobra. Tutaj paletka nie jest... Nie, aha. Nie ma. Ale to była teraz pepega lekka. Bo zapomniałem, że jestem w ukryciu. Dobra, zgaduję, gdzie mogą robić gena. Zgaduję, że tam. No i prawie zgadłem, bo gościu tu serio zaczął robić, chciał robić gena. Nie ma.
Dobra, <laughs> mind gamesy porobione. Chłopkowi trzeba było zrobić lekką sieczkę z mózgu. Nie ma tutaj okienka. Chłopie. To nie czasy... No, wiadomo <laughs> czego. W sumie nie te czasy, kiedy ten, kiedy ciągle się przechodzi przez okno, jak um, chcesz kogoś podnieść, ale tu się nie udaje, bo a tu jest okno, więc nie pyknie. Ten gen w ogóle nie ruszony. Ten też nie. Zgaduję, że tamten. Oczywiście. Dobra, do... niech ona sobie pobiegnie, dopóki mamy popa, to zaprzestańmy z tym genem. Zaprzestańmy działanie tego gena. I pobiegnijmy za nią. A nie wiedziałem, że tam tego skręcicie. Gena. No dobra. Mm. Tu mamy haczyk. Fajny taki. Zgaduję, że będą robić tamtego gena. Ale rzeczywiście. Siema. Aha, dobra, masz tu paleta. <laughs> Brawo. Dobrze ci poszło. Teraz, teraz czy ma D S a? Nie ma D S a. No dobra, no. Paletę trzeba by zniszczyć. Ale tego nie zrobię. <laughs> Dobra, czekaj, wrócimy do tamtego gena. Się dwa geny ładne będą zrobione. Czekaj, czy ten... Aha. A ten też jest robiony. Halo. Zaprzestanę robienie tamtego gena. Aha, on jest tak zregresowany. Mhm. No nie wiem, no. Halo, Bun, wywalaj stąd. Nie będzie leczenia. Ale tam są ludzie. I do... O właśnie. Hej.
Hmm. Zniszczymy od razu tego, tą paletę, bo trochę będzie mi przeszkadzać. Trochę bardzo będzie mi przeszkadzać. I haczyk. A z którego gena robicie? Tego? Aż się dziwię. Ale teraz pytanie, co z tamtym genem? No właśnie. Klaudetka. Ciebie nie widziałem przez całą rundę dosłownie. Chyba. A nie, w sumie nie. Widziałem raz, dwa, trzy, cztery razy. Mhm. I piwnica od razu. Siema. Do piwnicy chodź zobaczyć moje kotki tutaj. Taka tylko mała propozycja. Chyba mają trzy gena. Mm. Mhm, mniej więcej jest ten trzy gen zachowany. No git. A wy nie powinniście nawet robić tego gena. Pójdziemy. O Jesus. Ale aż mnie to zabolało w oczy. Ta gibkość. Mam tam telewizor, jak coś to mam. Na razie go nie robię, bo nie pojawiła mi się aura. Teraz mi się pojawiła. Do ciebie powiesimy i pójdziemy szybko do tamtego telewizorka. Mam nadzieję, że... A szybko go wykręcili. A, Mori. No właśnie, robimy Mori. Przynajmniej dwa kile będą. Może nawet trzy kile. Z czego dwa Mori.
Oj, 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 nie otwierasz? Nie otwierasz, no i git. Dwighcik ucieknie raczej. Tu nie ma bramy. No Dwighcik, uciekaj ty. A tu my robimy mori na kolejnej osobie. No i good. Zrobione. Trzy kile. Czwarty nie udało się, niestety. Trochę niefartownie, ale no jakoś to y, poszło. Przy okazji daily się zrobiło. No i y, dzięki wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Gierka o Andrew zrobiona. Dzięki wszystkim. Hej, hej!